Pomimo tego samego toku myślenia, Marek Aureliusz sprawował funkcję cesarza, natomiast Epiktet pochodził z prostego jeńca. To pokazuje, że stoicyzm nie ogranicza się tylko do uprzywilejowanej elity, ale jest przeznaczony dla nas wszystkich. Podstawowym elementem doktryny stoickiej jest umiejętność zachowania spokoju umysłu. W rzeczywistości zwolennicy stoicyzmu wierzą, że prawdziwe szczęście i wewnętrzny spokój osiągamy żyjąc w stanie spełnienia i rozwoju. Jeśli chcesz pielęgnować spokój i włączyć ten stan umysłu do swojej codziennej rutyny, zapraszam do obejrzenia tego filmu do końca. Omówimy trzy istotne aspekty. W pierwszych dwóch częściach przyjrzymy się myślom i zwyczajom Epikteta i Marka Aureliusza. W trzeciej części przedstawię praktyczne ćwiczenia, które możesz zintegrować ze swoim życiem. Podróż w kierunku spokojnego i zrównoważonego umysłu zaczyna się teraz. A jeśli jest to twoje pierwsze spotkanie z nami, omawiamy tutaj stoicyzm w bardzo pragmatyczny i możliwy do zastosowania sposób. Zatem ciesz się tym filmem, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu możemy dzielić się tą przemieniającą wiedzą z większą liczbą osób. Część początkowa. Epiktet. Epiktet podkreśla w swoich pracach, że powinniśmy przedkładać spokój wewnętrzny nad takie rzeczy, jak bogactwo, reputacja, a nawet wygląd fizyczny. Uczy nas, że spokój ducha nie jest wynikiem prób kontrolowania wydarzeń zewnętrznych, ale można go osiągnąć poprzez naszą perspektywę na te wydarzenia. Jego główne dzieło, Przemówienia, zostało spisane przez jednego z jego najbardziej oddanych uczniów, Arianę. Ponadto opracował podręcznik Epikteta, książkę łatwą do odczytania i zrozumiałą, z której korzystali nawet żołnierze przed wojnami. Z tych źródeł dowiadujemy się, jak Epiktet radził sobie ze zmartwieniami, stresującymi sytuacjami i codziennymi wyzwaniami. Daje nam to cenne lekcje, jak zachować spokój psychiczny, niezależnie od trudności, jakie rzuca na nas życie. Dlatego stoicyzm nie tylko nas inspiruje, ale także zapewnia nam praktyczne narzędzia do radzenia sobie ze wzlotami i upadkami życia ze spokojem i pogodą ducha. Zacznijmy od pierwszego aspektu – działania w zgodzie z naturą. Na jednym z wykładów jeden z jego uczniów wyraził chęć powrotu do domu z powodu choroby. Następnie Epiktet upoważnił go do powrotu do domu. Wcześniej jednak zadał swojemu uczniowi pytanie o słuszność swojej decyzji w świetle celu moralnego. Wniosek z tego wydarzenia jest jasny. Musimy działać zgodnie z wymogami obecnej sytuacji. Bieg wydarzeń jest poza naszą kontrolą i nie ma potrzeby opierać się okolicznościom.
Kiedy jesteśmy chorzy, Epiktet radzi nam, abyśmy nie obciążali się zadaniami niemożliwymi. Zamiast tego często rozsądniej jest zaakceptować taki stan i działać w sposób, który poprawia nasze obecne samopoczucie. Epiktet zwraca również uwagę, że choroba może być ograniczeniem dla organizmu, ale nie naszej zdolności do podejmowania decyzji. Nie oznacza to jednak, że powinniśmy dążyć do wykonania wszystkich zadań, co mogłoby pogorszyć sytuację. Oznacza to jednak, że pomimo wyzwań fizycznych wciąż mamy możliwość wyboru pomiędzy wstrząsami emocjonalnymi a racjonalnymi decyzjami. Kiedy stosujemy tę zasadę do takich sytuacji, jak gorące kłótnie w rodzinie lub nieporozumienia w związkach, Epiktet przypomina nam, abyśmy unikali skrajności emocjonalnej utraty kontroli i apatii. W pierwszym przypadku w ludziach dominują emocje, w drugim przypadku zaprzeczają problemowi i mogą przyjąć postawę nadmiernej obojętności. Utrata spokoju może skutkować impulsywnymi słowami, agresywnym zachowaniem i pochopnymi decyzjami podyktowanymi emocjami. Może to mieć wpływ na komunikację i długoterminową stabilność relacji. Naturalne działanie objawia się, gdy rozpoznajemy rzeczywistość sytuacji i podejmujemy odpowiednie działania ze zrównoważonym umysłem. Niezależnie od naszej reakcji, podstawą jest zrozumienie, że nie dominujemy nad działaniami innych i że nasza stoicka podróż wiąże się z akceptacją tych rzeczywistości i zachowaniem spokoju. Sposób, w jaki przyjmujemy te rzeczywistości, prowadzi nas do drugiej zasady – czujności wobec swoich osądów. Epiktet instruuje nas, abyśmy rozważali nasze myśli i osądy, zwłaszcza w odniesieniu do naszego otoczenia. Przypomina nam, że strach nie jest generowany przez same wydarzenia, ale przez sposób, w jaki je interpretujemy. Każdy z nas ma unikalny filtr, którego używa, aby rozróżnić, co możemy, a czego nie możemy tolerować. Jest to naturalne i często pomaga nam odróżnić prawidłowe od nieprawidłowego. Jednakże nasze osądy mogą stać się problematyczne, gdy sprawiają, że czujemy się uprawnieni do czegoś, do czego nie jesteśmy z natury uprawnieni. Na przykład możemy przez całe życie żywić nieokreśloną urazę, ponieważ wierzymy, że zasługujemy na kochających, oddanych rodziców, ale być może nie podobało nam się to doświadczenie.
Epiktet przypomina nam jednak, że mamy prawo do rodziców, a nie do kontrolowania ich zachowania i osobowości. Pojęcie to dotyczy wielu aspektów życia i rodzi pytanie, dlaczego przejmujemy się rzeczami, które są po prostu naturalne? Według słów Epikteta, rozeznaj swój umysł i bądź gotowy powiedzieć, to nie wydarzenie powoduje u nas niepokój, to my osądzamy to wydarzenie. Jest to szczególnie pomocne w trudnych chwilach, takich jak utrata pracy, zakończenie związku lub rozstanie z rodziną. Dbaj o siebie. Patrząc na sytuację obiektywnie, nie pozwalając, aby nasze oczekiwania i emocje wpływały na nasz osąd, stajemy się bardziej zdolni do racjonalnego radzenia sobie z okolicznościami. Chroni nas to przed dominacją irracjonalnych myśli i emocji. Co więcej, kiedy zmienimy nasz sposób myślenia i przestaniemy nadmiernie martwić się tym, na co nie mamy wpływu, zaczniemy kierować naszą uwagę na rzeczy, które możemy zmienić. Pomaga nam to w zrównoważony sposób stawiać czoła wyzwaniom życia i czynić postępy, co prowadzi nas do trzeciej zasady – zmniejsz koncentrację na rzeczach, na które nie mamy wpływu. Na początku podręcznika Epikteta znajdujemy słynną dychotomię kontroli, podstawową koncepcję myśli stoickiej. Ta koncepcja sugeruje, że niektóre rzeczy są pod naszą kontrolą, a inne nie, dlatego powinniśmy skoncentrować nasze wysiłki na tym, co możemy kontrolować i odpuścić to, czego nie możemy. Jako istoty społeczne często pragniemy kontrolować otaczający nas świat za pomocą zasobów takich jak pieniądze, władza, siła fizyczna, seksualność, inteligencja lub wpływy. Jednak Epiktet przypomina nam, że ostatecznie są to tylko instrumenty, które mogą wpływać, ale nigdy całkowicie nie dominują. Nawet jeśli możemy kontrolować pewne rzeczy, zawsze będzie niezliczona ilość innych, które wymkną się naszej kontroli. Według Epikteta tak naprawdę kontrolujemy nasze własne zdolności umysłowe i na tym powinniśmy skupiać nasze wysiłki. To, co dzieje się wokół nas, nie jest tak istotne. Najważniejsze jest to, jak na to zareagujemy. Zamiast martwić się nieustannie rzeczami, na które nie mamy wpływu, możemy skierować naszą uwagę na własne myśli i uczucia. Nie oznacza to izolowania się od świata. Stoicy byli właściwie dość towarzyskimi ludźmi. Oznacza to, że praktykując stoicyzm, rozwijamy spokojną postawę wobec wydarzeń zewnętrznych. Dzięki temu możemy stawić czoła tym wydarzeniom bez nadmiernego stresu, utraty spokoju i snu. W tym miejscu pojawia się koncepcja miłości przeznaczenia.
Akceptowanie nieuniknionego z wdzięcznością staje się skutecznym sposobem radzenia sobie z okolicznościami, na które nie mamy wpływu. Główne przesłanie jest jasne. Kierując naszą energię na to, co wewnętrznie kontrolujemy, możemy kultywować bardziej odporny i spokojny sposób myślenia w obliczu niepewności życia. Druga część. Marek Aurelio. Jako przywódca Rzymu Marek Aureliusz sprawował w swojej epoce największą władzę na świecie. Jednak w przeciwieństwie do wielu przywódców przed nim i po nim starał się prowadzić cnotliwe życie, konsekwentnie przestrzegając filozofii stoickiej. Pomimo presji rządzenia rozległym imperium Marek Aureliusz w swojej pracy a medytacje podzielił się cennymi spostrzeżeniami na temat sposobów radzenia sobie z codziennym stresem. Oprócz dobrze znanej stoickiej praktyki negatywnej wizualizacji, przekazał mniej nagłośnione nauki, które mogą zaoferować praktyczne porady dotyczące spokojniejszego życia. Skupmy się na nich, aby poznać naszą czwartą zasadę – rób mniej. Aby osiągnąć większy spokój ducha, musimy po prostu robić mniej. Może się to wydawać przeciwne do zamierzonych, ponieważ stoicy cenią produktywność i ciężką pracę jako cnoty, ale z drugiej strony umiar jest także cnotą stoicką. Jak więc możemy być produktywni, robiąc mniej? Robienie mniej nie oznacza bezczynności czy braku zajęcia, ale raczej skupienie się na tym, co najważniejsze, podejmowanie przemyślanych decyzji i szukanie równowagi pomiędzy ostrożnym działaniem a unikaniem nadmiernych zmartwień. Marco Aurelio zauważył, że często angażujemy się w niepotrzebne zajęcia. W dzisiejszych czasach, gdy mamy nieograniczony dostęp do rozrywki, bardzo łatwo jest zagubić się w różnego rodzaju bezproduktywnych rozrywkach. Robić mniej wykracza poza proste ograniczanie bezcelowych działań. Wiąże się to również z praktyką mówienia mniej. Marco Aurelio zdał sobie sprawę, że wiele rozmów jest pustych, nie prowadzi donikąd i pochłania cenny czas i energię. Dlatego istotą tej zasady jest skupienie się na tym, co ważne i nie tylko wyeliminowanie niepotrzebnych czynności, ale także rozpoczęcie pracy mądrzejszej i wydajniejszej. Dużą zaletą tego jest gwarancja, że mniejszym wysiłkiem możemy osiągnąć więcej. Marco Aurelio podkreśla znaczenie ciągłego kwestionowania potrzeby każdego działania. Eliminujemy w ten sposób nie tylko zbędne zadania, ale także założenia z nimi związane. Przydatnym nawykiem jest sporządzanie listy rzeczy do zrobienia poprzedniego wieczoru i przewidywanie, co należy zrobić następnego dnia. Zapewnia to nie tylko poczucie kontroli, ale także zmniejsza stres psychiczny, eliminując niepewność.
Planowanie z wyprzedzeniem to skuteczny sposób na uspokojenie umysłu, ponieważ zmniejsza zmartwienia i pozwala nam skupić się na tym, co naprawdę ważne. Dlatego też Marek Aureliusz, który radzi nam, abyśmy robili mniej, nie sugeruje rezygnacji z cnoty pracowitości. Zamiast tego zachęca nas do podejmowania bardziej świadomych i skutecznych decyzji oraz skupiania się na tym, co jest niezbędne do osiągnięcia spokojniejszego i sensownego życia. Kroki Otyki. Nie ma miejsca spokojniejszego, bardziej wolnego od zakłóceń, niż twoja własna dusza. Słowa Marka Aureliusza przypominają nam prawdę powtarzaną przez stoików, którzy uważają, że nie ma potrzeby podróżować ani uciekać w poszukiwaniu spokoju. Według stoików nosimy go ze sobą, dokądkolwiek się udamy. A po szaleństwie nowego wracamy do normalnego stanu. Przykładem tego jest sytuacja, gdy wyruszamy w podróż i nawet w oszałamiającym otoczeniu zawsze spotykamy osobę niecierpliwą, zaniepokojoną lub zakłócającą drobnostki. Marco Aurelio krytykował tych, którzy starali się uciec od codziennych zmartwień, szukając spokojnych miejsc. Uważał tę praktykę za głupią i kwestionował, dlaczego powinniśmy się fizycznie poruszać, skoro możemy znaleźć spokój, szukając wewnętrznego schronienia w sobie. Krytyka ta odzwierciedla przekonanie Marco Aurelio o znaczeniu odnajdywania spokoju i pogody ducha poprzez wewnętrzną refleksję, a nie szukanie ucieczki w miejscach zewnętrznych. Zrozum, zmiana scenerii może być korzystna, ale sama w sobie nie przyniesie nam spokoju ani spokoju ducha. Zamiast tego uczymy się zwracać do wewnątrz. To, co sugeruje Marco Aurelio, jest bardzo podobne do praktyki medytacji, a nawet chwil introspekcji i kontemplacji, aby o umysł i uspokoić codzienne życie. Kiedy na krótko wracamy do naszych myśli, przynosi nam dwie uwagi. Po pierwsze podkreśla, że rzeczy zewnętrzne nie są powiązane z duszą. Pozostają tam, statyczne. Zakłócenia wynikają z naszego wnętrza, z naszych własnych osądów. Zastanów się, co cię niepokoi, jak oceniasz sytuację. Dlaczego niepokoją cię działania innych ludzi? Po drugie, przypomina nam, że wszystko, co postrzegamy, stale się zmienia i ostatecznie zniknie. Zastanawiając się nad nieprzemianami, których doświadczamy, dochodzi do wniosku, że świat zasadniczo charakteryzuje się zmiennością, a nasze życie kształtowane jest przez nasze spostrzeżenia.
Te rozważania prowadzą nas do następnej zasady. Pamiętaj, że wszystko jest tymczasowe. Marek Aureliusz zachęca nas, abyśmy zastanowili się, jak szybko mijają nas wydarzenia. Dzisiaj jesteśmy zajęci czymś, ale w przyszłym tygodniu lub miesiącu możemy być zajęci czymś zupełnie innym. Filozofia stoicka, ujęta w sformułowanie memento mori, co oznacza pamiętaj o śmierci, konfrontuje nas z rzeczywistością, że życie jest efemeryczne i przemijające. Czasami marnujemy dni na karmienie cyklicznych myśli o problemach, ciągłe przeżywanie zmartwień, lęków i cierpienia. Zachowujemy się tak, jakby niepowodzenia były ciągłe, choć w rzeczywistości złość jest jedynie przejściowym stanem emocjonalnym. Na naszym kanale mamy specjalny film o tym, jak zapanować nad tym stanem złości, który zostawiamy na ostatnim ekranie. Marek Aureliusz napisał: możesz teraz odejść z tego życia. Niech to dyktuje ci, co robisz, mówisz i myślisz. Było to osobiste przypomnienie, abyśmy nadal prowadzili cnotliwe życie i miało nam przypomnieć, że wszystkie rzeczy, które naszym zdaniem zakłócają nasz spokój, dobiegną końca. A jeśli porównamy je z wielkością życia, zdamy sobie sprawę, jak niewiele znaczą. Aby ćwiczyć tę samokontrolę, poniżej podzielę się kilkoma ćwiczeniami i technikami. Nie pozwól, aby emocje przejęły kontrolę. Jeśli pozwolimy, aby emocje decydowały za nas lub kontrolowały sytuację, nie będziemy działać racjonalnie. Stracimy prawo wyboru i będziemy więźniami naszych instynktów. A to może mieć poważne konsekwencje. Zacznij więc ćwiczyć regulację emocji w takich momentach. Regulacja emocjonalna to zdolność rozumienia tego, jak się czujesz, rozumienia własnych reakcji emocjonalnych i próbowania postrzegania sytuacji takimi, jakie są naprawdę, bez pozwalania, aby miały one znaczący wpływ na twoje życie lub zaszkodziły mu. Zasadniczo polega to na unikaniu przeciążania wydarzeń, osób lub okoliczności emocjami, zwłaszcza negatywnymi. To tylko komplikuje rozwiązywanie problemów i zaburza równowagę emocji. Kiedy coś się stanie, wyreguluj swoje emocje, spójrz na sytuację obiektywnie, a nie poprzez złość, strach, niepokój lub inne intensywne emocje. Umiejętność regulowania emocji można nabyć. Gdy poradzimy sobie z intensywnymi emocjami i nauczymy się je odpowiednio wyrażać, możemy skierować naszą uwagę na inne zadania i zacząć rozwijać wzorce regulacji emocjonalnej. Dzięki temu nasze życie staje się łatwiejsze pod każdym względem.
Dystansowanie. Jest to przydatna strategia radzenia sobie ze stresującymi sytuacjami lub ludźmi. Wizualizujesz w myślach sytuację lub osobę i wielokrotnie odpychasz ją, aż stanie się mała i odległa. Pomaga to w osiągnięciu spokoju psychicznego. Technika ta działa, ponieważ mózg ma naturalną tendencję do intensywnego reagowania na duże, zbliżające się problemy. Mentalnie zmniejszając obraz, mózg uspokaja się i zmniejsza intensywność reakcji emocjonalnej związanej ze stresującą sytuacją. Odmianą tego jest wyobrażenie sobie stresującej osoby mówiącej głosem z kreskówek. To nie tylko zmniejsza poczucie zagrożenia, ale także dodaje sytuacji humoru. Ta kombinacja zmniejsza napięcie emocjonalne i zapewnia lżejszą, mniej szkodliwą perspektywę na sytuację. Dystans mentalny to praktyczne narzędzie, które można zastosować, gdy jesteś zestresowany, aby reagować na problemy w bardziej zrównoważony i spokojny sposób. Zmień swoją perspektywę. To zaskakujące, jak niektórzy ludzie lub sytuacje mogą zakłócić nasz spokój i wywołać niepokój, nawet jeśli wszystko wydaje się w porządku, prawda? Kiedy czujesz się zagrożony lub zestresowany jakąś sytuacją, twój mózg odpowiednio reaguje. Zmieniając perspektywę lub postrzegając sytuację pozytywnie, rzucasz sobie wyzwanie, aby stawić jej czoła, podczas gdy twój mózg reaguje w bardziej konstruktywny sposób. Jak przypomina nam Marek Aureliusz, wybierz, że się nie obrażasz, a nie będziesz się obrażał. Następnym razem, gdy spotkasz się z sytuacją lub osobą, która teoretycznie odebrała ci spokój, zmień swoją interpretację sytuacji. Nawet jeśli to, co się wydarzyło, jest niepokojące, spójrz na sytuację z nowej perspektywy i zdaj sobie sprawę, że nie pozwalasz, aby miało to na ciebie wpływ. Oddychać głęboko? Głębokie oddychanie i liczenie do dziesięciu zmienia fizjologię i chemię mózgu. Dodatkowy tlen jest korzystny, a to proste ćwiczenie może zapewnić przerwę, której potrzebujesz, aby pozwolić twojemu reaktywnemu mózgowi cofnąć się o krok, podczas gdy mózg racjonalny przejmuje kontrolę. Pomiędzy bodźcem a reakcją stoicy pokazują nam trzeci etap, decyzję o myśleniu, czyli refleksję. Ale kiedy reagujemy automatycznie na wydarzenia w naszym życiu, zatrzymanie się, wzięcie głębokiego oddechu i policzenie do dziesięciu może nam przypomnieć, że wciąż mamy moc wyboru, jak zareagujemy na to, co nam się przydarza. Nie bierz wszystkiego osobiście.
Powszechnie wyznawaną zasadą psychoterapii poznawczej jest rozróżnienie między tym, co nasze, a tym, co należy do innych. Na początku może się to wydawać skomplikowane, ale jego istota jest prosta do zrozumienia. Często czujemy się głęboko dotknięci działaniami innych, marnując cenny czas i energię emocjonalną. Intencje ludzi nie zawsze są szkodliwe, ale każda jednostka rozwija własne mechanizmy obronne. Niestety, takie strategie obronne mogą mieć negatywny wpływ na otoczenie. Dlatego tak ważne jest inwestowanie w samoświadomość i inteligencję emocjonalną. Rozwijanie tych umiejętności jest niezbędne, aby uniknąć internalizacji reakcji innych i zachować spokój w obliczu przeciwności losu. Unikanie kontaktów towarzyskich z ludźmi o negatywnym nastawieniu jest niezwykle istotne. Jeśli pracujesz w środowisku, w którym pracuje piętnastu pilnych i oddanych uczniów, twoje wyniki prawdopodobnie ucierpią. Kontekst, w którym się znajdujemy, może zachęcić nas do wzrostu lub upadku. Nie da się ukryć, że nastrój i zachowanie innych osób mają na nas znaczący wpływ. Spędzanie czasu z osobami reaktywnymi i narzekającymi sprawia, że stajemy się reaktywni i podatni na narzekanie. Dlatego istotne jest, aby w miarę możliwości unikać kontaktu z ludźmi, którzy powodują konflikty lub są stale zaangażowani w dramat. Podobnie musimy unikać rozmyślań umysłowych na tematy, które powodują zmartwienia, frustrację lub jakiekolwiek formy emocjonalnego wyczerpania. Często łatwiej jest zachować spokój w obliczu problemów innych ludzi niż własnych. Na przykład, gdy przyjaciel spotyka się z brakiem szacunku lub niesłuszną utratą pracy, mamy gotową reakcję, aby zachować spokój. Jednakże stoicyzm oferuje nam narzędzia pozwalające przyjąć tę samą postawę wobec naszych własnych trudności. Chociaż może to być trudne, istotne jest zachowanie spokoju i równowagi. Nasze myśli mają znaczący wpływ na nasze uczucia, a co za tym idzie, na nasze działania. Zakończymy ten film inspirującym cytatem Marka Aureliusza. Pamiętaj o tej myśli, gdy masz ochotę eksplodować, w gniewie nie ma logiki. Zamiast tego życzliwość i spokój okazują się cechami prawdziwie ludzkimi, a zatem bezcennymi. Prawdziwie silna osoba nie poddaje się złości i niezadowoleniu. Wręcz przeciwnie, jest obdarzona odwagą, siłą i odpornością.
Im ktoś jest bliżej osiągnięcia spokoju psychicznego, tym bliżej jest prawdziwej wewnętrznej siły. Odważnie zdecyduj się kultywować spokój. Jeśli ten materiał był dla Ciebie w jakikolwiek sposób istotny, nie wahaj się i zasubskrybuj kanał, aktywuj powiadomienia i zostaw swój komentarz. Dziękujemy za obecność i zainteresowanie.